Paweł Mykietyn, gość dzisiejszego AUDIO.TR. Spotykamy się z okazji wydania tej oto pięknej płyty. Kompozytor na okładce, zdjęcia, a w środku mnóstwo fantastycznej muzyki. A twoja pierwsza muzyka teatralna to jest, to, to była kiedy właściwie? Bo z teatrem jesteś związany jeszcze aż, aż od liceum, zdaje się, tak? Z tego co wiem.
Mm. Znaczy ja jako licealista, jako klarnecista rzeczywiście nagrywałem jakąś muzykę do przedstawień w, we Wrocławiu. Natomiast <clears throat> pierwszy raz mm, pisałem muzykę do takiego przedstawienia Kardynał Palatuo Themersonu, ale to był taki teatr, to było w ramach Teatru Akademia, czyli to właśnie byli studenci szkoły teatralnej Akademii, no wtedy to było jeszcze P W S T, i to było bardziej przy Wydziale Scenografii A S P.
Akademii Teatralnej.
To było takie przedstawienie, gdzie ja tam grałem na pianinie i, i, i właśnie robiłem tę muzykę, a w takim teatrze yy, repertuarowym, no to właściwie pierwszą muzykę napisałem w Teatrze Nowym w dziewięćdziesiątym czwartym roku.
Silniej przeżywasz teatr i on ci zmienia chemię w mózgu?
Yy, ja myślę, że, mm, że na pewno jest coś takiego, że z wiekiem coraz mniej rzeczy nam zmienia chemię w mózgu, prawda? Znaczy jako sześciolatek, no nie, tak, ale tak chyba jest, prawda? Czy jako w momencie, kiedy słyszeliśmy pierwszy raz Beethovena, czy pierwszy raz Bacha, no to, no to nam to zmieniało ewidentnie chemię, czy jeżeli widzieliśmy jakieś filmy i w tym sensie na pewno mogę powiedzieć, że bardzo dużo yy, zawdzięczam teatrowi i temu, w którym sam yy, jakoś tam byłem, w którym byłem sam zaangażowany, ale też widziałem wiele przedstawień, które, które jakoś na zawsze pozostaną w mojej pamięci.
Posłuchajmy teraz jeszcze jednego fragmentu z tej płyty.
Zdarza ci się przynosić gotowy pomysł na próby i on się nie zmienia potem?
To znaczy teraz coraz rzadziej yy, mi się tak zdarza. Jakoś jest tak, że, że mm, mm, nie wiem, bo to jest też być może taka w sytuacji, kiedy się pracuje w tym samym gronie, no to też jest jakby była potrzeba cały czas jakiegoś, nie wiem, czy zaskakiwania kolegów, czy, czy znaczy no, wydaje mi się, że cały czas jak gdyby staramy się robić coś, coś nowego. Natomiast jeżeli chodzi o, o wcześniejsze przedstawienia, to to chociażby właśnie w Poskromieniu Złośnicy było tak, że myśmy spędzili wspólnie z, z Krzysztofem i z Małgosią wakacje, dużo rozmawialiśmy na ten temat i jakiś taki ileś tam pomysłów się nam urodziło, no i tam ta muzyka rzeczywiście, ten utwór powstał w ogóle przed, przed próbami. Natomiast teraz, teraz raczej, mm, raczej, raczej nie. No, teatr jest na pewno bardzo, yy, jest, jest bardzo pracochłonny, to znaczy, że przygotowanie premiery, no to są tygodnie, a ja z kolei ukułem kiedyś takie twierdzenie, że teatr jest jak mandala, to znaczy pracujemy, pracujemy, a potem te przedstawienia i tak w końcu znikną, to znaczy yy, oczywiście istnieją yy, yy, realizacje wideo przedstawień teatralnych, ale to nigdy nie jest teatr, to znaczy to yy,
Zostają okruchy na płycie. Tak.